Siema, dzisiaj sobie gram w Counter Bloxa i właśnie wchodzimy do antyterrorystów, bo łatwiej jest wygrywać na antyterrorystach. Więc widzimy się w kolejnej rundzie. Dobra, jesteśmy w kolejnej rundzie. Bierzemy sobie. Dobra! No nie, zginąłem. Dobra, jesteśmy w kolejnej rundzie właśnie. Jest trzech na paręnastu. I to jest najgorsze. Dobra. Jesteśmy. Kurde. Bomba jest. Gdzie ona jest zaplantowana? Ktoś mi powie, gdzie ta bomba jest zaplantowana? Zbytnio nie wiem. Dobra. No Jezus. Najgorzej. Dobra. Jesteśmy w kolejnej rundzie. Dobra. Lecimy. A. No kurde, niech ktoś tu będzie. Jezus. No niech ktoś tu będzie. Bo za chwilę nie wytrzymam. Jezus, gdzie ta bomba jest zaplantowana? Ha, no kurde. Dobra, siema. Dobra, mamy.
Kurde! Dobra, może trochę chociaż dostał. Dobra, siema. Jesteśmy w kolejnej rundzie. Widzowie. Gdzie, że mnie nie widział. Dobra, nie widział. Aha. Ja milion strzałów, a on jeden. No i jest match point. Dobra. Mam match pointa. Dobra. Może z Famasa trzeba właśnie ich załatwiać. Bo wiecie, Famas jest bardzo dobrą bronią. Według mnie! Albo nie jest wcale dobrą bronią. Dobra, już jesteśmy. Trzeba się uzbroić w jakieś dobre augi. Dobra. Dobra. Kurde. Dobra, bierzemy sobie bronię. Dobra. A gdzie to jest? Gdzie oni są? O, niedaleko się zabijają. To jesteśmy już chyba blisko. No dawaj, chłopku! No nie, zginąłem. To właśnie kończymy odcinek. Narka, widzowie.